I mówisz mi to, jak czujesz się znów. I mówisz mi to, jak czujesz się znów. I czy tylko będziesz tak teraz? Mówisz mi teraz, jak żyć, powiedz mi.
Gąsino, zaprosiłem cię dzisiaj do rozmowy, ponieważ chciałbym porozmawiać o pojęciu męskości, jak to wygląda w kwestii twoich doświadczeń i rzeczy, które tworzysz.
Mhm. Na razie powstały konkretnie dwa spektakle, e, które w jakiś sposób opowiadają o męskości, trochę pod innymi kątami. Jeden pierwszy, Borderline Queen, opowiadał nie bezpośrednio o męskości, ale o wpływie, e, o wpływie męskości i patriarchatu na, na osoby L G B T plus.
Nie było wystawiane to w teatrze, tylko ty ze swoim przekazem schodzisz bezpośrednio do ludzi.
Nie.
Można by powiedzieć, że uprawiasz pozytywistyczną pracę.
Ja bardzo interesuję się w ogóle przestrzeniami klubowymi i uważam, że one są przyszłością teatru. Że teatr powinien zejść z desek teatralnych i właśnie przenieść się do klubów, ponieważ kluby są bardzo podobnym miejscem do teatru, ale charakteryzują się większym luzem i mniejszym, mniejszą dyscypliną widza. Klub daje tą możliwość, że po prostu jeżeli widzowi się nie podoba, to może wyjść.
Mhm. A równocześnie właśnie jest to wszystko bardziej dostępne, bo skracamy ten dystans.
Więc to, co się wydarza nocą, jest, myślę, może mieć taki wpływ bardziej podświadomy, trochę nierealny. Nocą można przegiąć w niektórych momentach bardziej niż w ciągu dnia, tak mi się wydaje.
Patriarchy Queen z kolei podchodzi do tematu od nieco innej strony.
Patriarchy Queen już opowiada o wpływie męskości na mężczyzn. Tak konkretniej.
Splotłeś swoją historię z okresu dojrzewania, o tym, jak obserwowałeś, jak wygląda pojęcie męskości, z historią Eliota Rogera i z historią ślimaka, który został pojmany przez pasożyty zombie.
Tak.
Jest dość niezłe kombo.
Mhm.
Czy mógłbyś objaśnić jakby po kolei, czego dotyczy?
Jeszcze Czarodziejków z Księżyca w ogóle tam się też pojawia.
A jeszcze Czarodziejki z Księżyca. Już nie powiem, co jeszcze, jeśli chodzi o różę.
<laughs> e,
Był też taki motyw z różą. Kto wie, ten wie. Pozdro dla kumatych.
tak, <laughs> pozdro dla Kuba to super. E, ale trochę z tego kompleksu złapania czegoś, co jest niedoścignione, wyszło to kombo. Wyszło kombo mojego dojrzewania, wyszło, czyli obserwowania tego, jak się zachowywał mój brat na przykład, jak, jak w ogóle ja się odnajdywałem jako chłopiec, który nie był zainteresowany kobietami, a w zasadzie miałem dużo fantazji seksualnych o robieniu loda i jakby jak ja mam się w tym odnaleźć jako, jako mężczyzna.
I więc to była jedna jakby strona. W tym wszystkim też pojawił mi się właśnie temat Elliota Rogersa z tekstów, ja go poznałem przez teksty Agnieszki Graf.
Elliot Rodger, sprawca masakry w Isla Vista. Dwudziestodwuletni chłopak zamordował sześć osób, po czym popełnił samobójstwo. Jego celem był żeński akademik. Przed akcją nagrał wideo, w którym wyjaśnia motyw zbrodni. Obwiniał kobiety oraz cały świat o to, że wciąż jest prawiczkiem.
I Elliot Rodger jest jednym z przykładów tragedii, do, które, do którego doprowadzają incele. Incele, czyli właśnie grupa społeczna, który, która czuje się, grupa społeczna mężczyzn, mi się wydaje, że tylko mężczyzn, która, która czuje się pokrzywdzona przez, e, przez kobiety, że, która, która czuje, że świat jest zdominowany przez silne kobiety. I że tak naprawdę mężczyźni są jakoś już na boku świata, że już nie są tak wartościowi, jak byli kiedyś. Ale tam się pojawia, to jest bardzo, tam się pojawia cały miks kompleksów. To jest jakaś taka naprawdę niestrawna zupa.
No często oglądaliśmy to jego ostatnie nagranie.
If I can't have you, girls, I will destroy you. <laughs>
Wbrew pozorom to jest bardzo ważne, to, że on był przystojnym chłopakiem. Chodzi o to, że to nie jest tak, że może nam się wydawać, że, że incelami czy, czy, czy pokrzywdzonymi osobami są osoby, które w jakiś sposób nie, nie pasują e, do pojęcia, nie wiem, przystojności, czy jakkolwiek. On, ja naprawdę uważam, że on był bardzo przystojnym chłopakiem.
Mhm.
Więc gdyby po prostu nie był kretynem, to nie wierzę, żeby sobie nikogo nie znalazł, ale tam musiało być coś naprawdę mocno zwichrowane we łbie, że nie dało się z nim rozmawiać.
No on, <clears throat> jeśli ktoś używa jak pojęcie już nadczłowieka i tak dalej, to y, przede wszystkim ta dziewczyna, którą chciałby z, z, jakby znaleźć dla siebie, to była zdobycz, to nie była żywa istota, którą on chciał pokochać, tylko była jego zabawką.
E... Mhm. To była torebka taka, torba. Taka zabawka. On też bardzo często mówił o kobietach jako, i to też się pojawia wśród inceli, że kobietami są tylko blondynki cycate.
Mhm. A to z kolei jest wizerunek wykreowany przez popkulturę, tak? Jak, y,
Mhm. Dlatego bardzo problem ma z tym kultura amerykańska z incelami, bo, bo tam jest bardzo promowana cycata blondynka jako, jako główny wizerunek kobiety, jako ten najważniejszy wizerunek kobiety. Przecież ikony w, w klimatach Pameli Anderson przychodziły ze Stanów Zjednoczonych.
tak.
I, i właśnie jak taki kompleks, kompleks dążenia do, do męskości, co on może spowodować? No, tam spowodował tragedię. No i pojawił się właśnie ten pasożyt.
Motylica wątrobowa. Fasciola hepatica.
E, ale to był pasożyt, który atakuje ślimaki w taki sposób, że zmienia ich, zamienia ich, zamienia te ślimaki w zombie. One zaczynają iść w stronę światła, żeby być zjedzonymi przez ptaki. Pięknie się, pięknie się błyszczą, pięknie świecą. To w czułkach e, pojawiają się naprawdę aż takie fosforyzujące kolory, pulsujące, co ma przyciągnąć ptaki, żeby zjadły te ślimaki.
Żeby zamknąć cykl, bo one z kolei, te pasożyty później są wydalane yy, i, i zjadane dalej i znowu, znowu, znowu.
Tak. Tak. I zjadane. Mhm.
Yy, w tym momencie yy, rozumiem, że, że chcesz porównać tę, ten kulturowy kajdan, motyw męskości jakby jako coś, co jest rodzajem pasożytu.
Tak. Ślimak idzie, robi coś kompletnie wbrew sobie, idzie do światła i tam czeka na, na, na bycie zjedzonym. Co ciekawe, on potrafi, ten, ten ślimak, który jest zaatakowany przez pasożyta, potrafi żyć dłużej, jakby tak sam był, gdyby nie był zaatakowany, potrafi żyć dłużej niż normalnie ślimak.
Tak. O.
On mu daje jeszcze więcej takiej energii, że jeszcze bardziej muszę, tak? To też, to, to też jest coś tak, takiego bardzo, taki testosteron, no.
Mhm. Testosteron.
Dokładnie taki testosteron, który powoduje, że ja jeszcze bardziej muszę, jeszcze bardziej dam radę.
Ślimak stopniowo zatraca zwyczaj chowania ciągle pulsujących czułków.
No i właśnie myślę, że to jest niezły symbol społecznej presji i jak rozmawialiśmy w przypadku Elliota Rogersa, to no i właśnie Ameryki, widziałem dokument na temat przerwy wiosennej i co się tam wyprawia. Naprawdę po prostu był mężczyzna jako zdobywca, który musi zaliczyć jak najwięcej ilość, jak największą ilość samic, które z kolei też jakby poddawały się temu, a jak się nie poddawały, to miały problem, bo nikt tego nie szanował.
Mhm.
Jakby dochodziło do gwałtów zbiorowych podczas koncertu.
Mhm.
Od lat trwa to właśnie, nie wiem, picie piwa na hejnał, pokazywanie a i mierzenie fiutów, no to jakby jest na to przyzwolenie w dalszym ciągu i to się, to w różnych krajach wygląda inaczej, ale ogólnie jest to bardzo duży problem. Tak? Mi się wydaje, że właśnie tak jakbyśmy robili wszystko, żeby ten motyw, od którego zaczęliśmy swoją historię jako ludzie, miał trwać po prostu na zawsze. Po prostu kobiety siedzą w jaskini, mężczyźni wychodzą na polowanie, jak ktoś ma z tym problem, to, to koniec.
Tak jakbyśmy dalej mieli polować, tylko że my już nie musimy polować.
I no właśnie, więc znajdujemy sobie inne, inne zdobycze, tak?
No. Taki kompleks, on, on mocno jest w, wśród, wśród mężczyzn, ja uważam, że białych, heteroseksualnych mężczyzn, takiego kompleksu zawsze za małego kutasa, obojętnie jaki on by nie był.
Mhm.
To on jest zawsze za mały, ale on jest głównie za mały tutaj.
Stąd rekompensata w postaci dużego samochodu, jaranie się gadżetami, zarobkami, pozycją społeczną.
Mhm. I poniżaniem innych osób, bo to też jest, bo to, bo to też jest istotne.
Dominacja. O, o, może tak, że jakby mężczyzna w kulturze to mężczyzna dominujący, tak, którego znamy.
Tak. Mhm.
Jest taki mem w internecie, który przedstawia dwa zdjęcia. Na jednym jest y, rycerz w lśniącej zbroi z, nie, z mieczem albo y, ten y, z karabinem żołnierz. I po drugiej stronie jest chłopak w rurkach i z grzywką i jest tam podpisane, gdzie się podzieli prawdziwi mężczyźni. Dla mnie <clears throat> ten mem jest absolutnie rozbrajający i wrzuca to tak, taka sama ilość mężczyzn, jak i kobiet, co jest niesamowite po prostu i wierzy w, w coś takiego.
Tak.
Ja jak widzę ten mem, to ja nie widzę silnego człowieka, szczerze mówiąc, na tym zdjęciu czy rysunku przedstawiającym rycerza. Ja widzę mordercę, który, który, który odbiera komuś życie.
Mhm.
No jakby to nie jest sytuacja, żadna wojna nie jest chwalebna i nie da się, nie da się o tym tak myśleć. Można powiedzieć, że ktoś jakby, mówimy o bohaterach, którzy poświęcili życie yy, dla sprawy, natomiast cała ta sprawa, wojna jako sama w sobie yy, gra jest po prostu absurdalnie zła. To jest coś, co absolutnie nie powinno się wydarzać, więc przywoływanie tego w takim kontekście jako wzór jest czymś no, absolutnie haniebnym moim zdaniem.
Tak.
Yy,
Tak, dodatkowo jeszcze musimy wziąć pod uwagę, że jeżeli bierzemy jakieś tam cnoty rycerskie, to te cnoty się po-, cnoty polegały na, na szlachetności, na, e, na w zasadzie na dobroci, tak? I bardziej na obronie, a nie na ataku.
W założeniu, tak.
A niestety używają te, tego bardzo często osoby, które chcą atakować.
Tak, tak. No ja miałem, miałem taką sytuację z y, tak zwanymi samcami alfa kiedyś y, na moście Poniatowskiego, gdzie postanowiłem wracać
Uwielbiam tę historię. Proszę Państwa, proszę słuchać, bo to jest super historia. <laughs>
<laughs> jednym zejściem, a drugim i wokół mnie nagle zaroiło się, y, zaroiła się grupa osób i zaczęło się dość wrogo. Była to grupa, y, jak się przedstawili, żołnierzy, którzy wrócili z Afganistanu i są na przepustce, w związku z tym korzystają z życia i niestety zachowywali się jak psy spuszczone ze smyczy, byli absolutnie pijani, naćpani, darli mordy i szukali zaczepki absolutnie w każdej rzeczy.
Mhm.
Było tak, że oni zaczęli mnie maglować do wszystkiego, że długie włosy, że coś tam, że coś tam. To było pierwsze pytanie. Dlaczego masz krzyż jako tatuaż? Co to jest za tatuaż? Przecież papież powiedział wyraźnie, żadnych tatuaży, <laughs> żadnych kolczyków. Muszę, muszę naprawdę odświeżyć te wszystkie homilie, bo coś mi umknęło.
<laughs>
Wierzę w Boga, jest mój to sposób manifestacji tego, manifestacji przed samym sobą, może Bóg, no dobrze, no to zaliczone. No nie, nie da.
E, w wojsku nie byłem, bo jestem chory. Znaczy, to znaczy, że ty jesteś nieprzydatny swojemu krajowi. Powiedziałem, słuchajcie, no, wy jesteście tacy jakieś silne chłopaki, jakby to wy się bijecie, wy jako ci bohaterowie służący na froncie. Ja natomiast, jako osoba, która, której największym narzędziem jest głowa, to ja będę drukował wam ulotki propagandowe, to ja będę wam wymyślał logotypy, które będziecie sobie wstawiać na flagi, jak będziecie ruszać w bój.
No.
I oni tak, wow, masz piwo.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, jak obcy ludzie w ogóle do obcego człowieka mogą zaprosić go do wspólnego połączenia strumieni. Na pewno nie mam ochoty zsikać z mostu Poniatowskiego, trzyma, krzyżując strumienie jak miecze Jedi. Po prostu nie mogę uwierzyć, że obcy ludzie zaprosili mnie do tego mini performance'u. Po prostu nie skorzystałem. Byli bardzo zawiedzieni, zawiedzeni.
Obsesja na punkcie męskiego narządu wśród heteroseksualnych mężczyzn jest niesamowicie, znaczy nie, niesamowita, ale mam wrażenie, że tych chłopaków heteroseksualnych fascynuje właśnie ta tajemnica.
No zakazany owoc smakuje zawsze najlepiej.
Jak tak zakazany owoc, jak smakuje sperma innego mężczyzny, no jakby no, normalnie. <laughs> Wiesz, znam osoby właśnie heteroseksualnych mężczyzn, którzy, na przykład mój trener, uwielbiam tego człowieka, on jest tak bardzo hetero i jest tak bardzo pewny tego, że jest hetero, że on nie ma kompletnie żadnego problemu, żeby chodzić z nami na imprezy do klubów gejowskich, żeby przebywać z nami. On ma bardzo wielu znajomych gejów i, i to są rozmowy z nim na poziomie. On właśnie już nie musi gadać o ciągłym, o, o ciągłym, wiesz, o, ciągle o kutasach, tak? On może mówić na inne tematy. Wiesz, o co mi chodzi?
W naszym queerowym światku jest jedna bardzo sztandarowa postać pracująca w queerowych klubach, yy, która jest hetero i którą kochają wszystkie ciotki, więc jakby kto by nie chciał w sensie być, być adorowany.
Mhm.
A czy to jest problem, że adoruje cię drugi mężczyzna? Jakby nie musisz z tego skorzystać. Tak samo jak każda kobieta, która powie ci, że jesteś ładny, nie musisz od razu z nią od razu iść do łóżka, tak?
Tak.
Więc yy, doceniamy się wzajemnie, to cudowne jakby. I bardzo mi się przykład w pierwszym odcinku Go Drag wystąpił Mateusz, który jest sztandarowym przykładem yy, osoby, która jest totalnie świadoma swojej seksualności.
Mhm.
On wie, kim jest jakby i co go pociąga.
Mhm.
I nic, co zrobi, tego nie jest w stanie zmienić. Jakby wystąpił jako drag queen, ale nie zaczął chodzić na imprezy jako drag queen, nie zaczął umawiać się z facetami. Przytulenie, podanie komuś ręki, to nie jest równoznaczne z penetracją. Naprawdę to nie jest to samo. To jest niesamowite. Jakby jak bardzo potrafi to zniszczyć wiele rzeczy. Są ludzie, którzy są absolutnie wrażliwi, a są wpieprzeni w taką sytuację, że nie mogą tego nigdy okazać, nie mogą się rozpłakać, a w środku to sobie cisną.
Mhm.
Jakby ten model mężczyzn jakby jest również bardzo mocno dla nas straszny, w sensie jako homoseksualistów. Na przykład mówi się, że nie ma homoseksualizmu na wsiach. Oczywiście, że jest, ale ludzie, kurczę, no boją się o swoje życie, więc nie ujawniliby się, zawierają małżeństwa z, z przymusu.
Tak.
I teraz, co tak naprawdę daje takie małżeństwo? Ani ta osoba nie jest szczęśliwa, ani homoseksualista nagle nie wyzdrowieje, a na pewno nie będzie dobrze, jak jeszcze spłodzi dzieci i na przykład ze swoją frustrację przeniesie później na żonę i dzieci. Jak będzie pił i bił ją później i je również.
Mhm.
A one wyjdą w jeszcze większej patologii i frustracji. To jest większa patologia tak naprawdę, niż żeby był właśnie gejem, jakby, który pozna swoje ciało, swój, swoją seksualność na swój własny sposób, a nie będzie wtrącany w szufladę.
Na wsiach, na wsiach jest też różnie, bo, by, bo właśnie też często jest tak, że wieś yy, jest, jakby kieruje się tymi samymi prawami, co małe osiedla, co to mówiliśmy wcześniej. To bardzo, to pewnie to wynika z konkretnej wsi, konkretnej grupy ludzi, bo często wsie są dużo bardziej otwarte niż miasta. To pokazuje na przykład to, że zanim mieliśmy w Polsce prezydenta geja, czyli Roberta Biedronia w Słupsku, mieliśmy już paru wójtów.
Mm. O, o, o tym nie wiedziałem.
Tak, tak, w sensie wójtów, dobrze mówię, sołtysów, wójtów, do końca nie rozróżniam hierarchii.
Znaczy tak, o sołtysie jednym słyszałem, bo był na okładce repliki.
Tak, ale było tam, tam czy, czy jakby, czy w ogóle sytuacja par, które mieszkają w, w domu i jakby wszyscy wiedzą, no to są właśnie taka nietykalna nasza para. Aczkolwiek też musimy wziąć pod uwagę, że, przed, że my jesteśmy osobami nietykalnymi do czasu. Jeżeli by było jakieś zagrożenie, to jesteśmy pier- pierwsi wypychani.
Tak.
To akurat możemy trochę porównać. Uważam, że nie jest wcale zanadto porównanie, bo to, co robi nasza władza, jakby o tym świadczy.
Są miejsca, które wolne od L G B T w tej chwili. Tak samo kiedyś były te strefy wolne od y, Żydów.
Tak.
Dzieciństwo, dzieciństwo spędziłem na koncertach punkowych i tam ludzie się non-stop lali.
Mhm.
Jakby ja, to też warto zauważyć, ja bardzo lubię pogo, lubię te klimaty i właśnie na tych koncertach czułem się najbardziej bezpiecznie, bo jak pogujesz, to, to naprawdę z boku wygląda, jakby tam ludzie się zabijali, ale jeśli tylko powinie ci się noga i upadniesz, natychmiast ktoś cię podniesie i to jest absolutnie super. I to jest rzecz, którą ja kochałem na tych koncertach. Natomiast to zawsze było w porządku, natomiast im bardziej y, towarzystwo piło, tym bardziej analizowało y, pochodzenie swoje i na przykład okazywało się, jeden jest z Woli, a z drugi jest z Pragi, no to oczywiście, że nie do końca to się zgadza, więc kończyło się tym, że ochrona wyprowadzała takiego ziomka już w podartej koszuli, zakrwawiony i tak dalej, krzyczy, nie wchodź na moją dzielnicę bez noża, typie, w ogóle wiesz.
Tak.
Niesamowite. A to wszystko, mam wrażenie, też jest właśnie z tego pojęcia takiego pierwotnego, tego jaki ma być mężczyzna, że ma być samca, że ma mieć swoje terytorium, ma je bronić, jakby.
Mhm.
Ale przed czym i przed kim, jakby te zespoły też zawsze śpiewały o pokonaniu niewidzialnego wroga. I tego wroga nigdy nie było, ale on musiał być, ponieważ ci ludzie mieli energię w sobie, którą musieli jakoś wyładować.
Tak.
I wyładowali ją na sobie nawzajem, stąd na przykład pogo, stąd ustawki, na które y, ludzie się spotykają, żeby się lać. Oni się nie, nie nienawidzą, oni, znaczy to zależy, jeśli to kluby, to tak, ale y, znam też ludzi, którzy uwielbiają się po prostu prać i, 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 i mam, miałem znajomych takich, którzy po prostu chodzili do lasu i prali się po mordach, ale mieli świetne humory, przytulali się później, szli razem na piwo i było super.
Ja też.
Jakby, ale gdzieś tę energię musieli spożytkować. To, co jest przerażające w tych czasach, to to, że od rządu płynie komunikat, znaleźliśmy waszego niewidzialnego wroga.
Tak.
To homoseksualista, to transpłciowa osoba, to, to osoba o odmiennym kolorze skóry, to osoba niewierząca.
Uchodźca.
Niestety właśnie ta energia wobec tego idzie w te najstraszniejsze tory po prostu, czyli rzeczywiście zaczyna zabijać.
Mówisz mi to, jak czujesz się znów. I mówisz mi to, jak